Cześć, witam was serdecznie. Daniel z tej strony, wraz ze mną jest.
Rafał?
Um, I dzisiejszy materiał będzie poświęcony The Division. Generalnie skupimy się y, bardziej na grafice i chcemy zrobić sobie taki y, kilkuodcinkowy materiał związany właśnie z tą grą. Kolejne będą poświęcone w kolejności muzyka, y, rozgrywka i zobaczymy, jak to wszystko, y, na czym to się skończy. Y, jeżeli będzie o czym mówić, to będziemy o tym mówić po prostu y, i tak jak powiedziałem dzisiaj, grafika.
Na czym się skończy, to chyba wiem, bo y, wydaje mi się, że dogadaliśmy się tutaj w redakcji i zrobimy swój team i będziemy biegać y, nawet na streamach.
No, to byłoby bardzo dobre, tak.
Także możliwe, że takim czymś się skończy y, przygoda z The Division, a w zasadzie zacznie dopiero, także wszystko przed nami, zobaczymy, jak to się potoczy. Na pewno do premiery jakieś tam materiały wypuścimy, w których będziemy sobie o tym wszystkim opowiadać, o czym już wspomniałeś, tak? Czyli rozgrywka, grafika, dźwięk i tak dalej.
I tak dalej. To jedziemy w takim razie. Grafika. To, że gra została zdowngrade'owana, to wiedzą chyba wszyscy. To, w jaki sposób została zdowngrade'owana, wiedzą także wszyscy, dlatego że no, ilość elementów, które została ograniczona z rozgrywki pokazywanej na E trzy już w dwa tysiące trzynastym roku bodajże, do tego czasu, kiedy mogliśmy zakosztować sobie otwartej bety. No i trzeba przyznać, że elementów, które zostały odcięte, czy też zminimalizowane, czy też po prostu w mniejszym stopniu doświadczymy tych efektów, które otrzymywaliśmy na tych trailerach początkowych. No jest ich dużo. To moje pytanie, jak myślisz, spodziewaliśmy się tego?
Myślę, że tak i w zasadzie mm, trzeba się tego zawsze spodziewać, że to, co jest pokazywane na targach, yy, czasami nawet i dwa lata albo i, i więcej przed yy, samym wydaniem gry, to się zmienia i o tym niektórzy wspominają, inni mówią, że to jest nieprawda. Ja jestem yy, zwolennikiem takiej teorii, że podczas tworzenia gry na początku wiadomo, chce się ją zrobić jak najfajniejszą, a potem niestety przychodzą realia, jakie mamy, sprzęt, to, że ludzie nie wszyscy mają high-endowe komputery z, i konsole, właśnie jeszcze są konsole.
I konsole.
Chociaż no, też nie, nie winiłbym konsolowców za to, że wszystko wygląda źle, a tragicznie i, i że są te downgrade'y. No ale generalnie trzeba się tego spodziewać, bo tak wygląda po prostu produkowanie gier.
Tak jest. Czyli mamy za sobą downgrade. O tym by można dużo mówić, ale nie będziemy tracić czasu stricte właśnie na ten temat. Pomówmy może o elementach, które miały być, a ich nie ma, które miały być ze względu na ten silnik nowy, który reklamowali.
Mhm.
I jest ich troszeczkę i myślę, że w tej materii nic się nie zmieni ze względu na to, że gra prawdopodobnie jest, tak jak rozmawialiśmy poprzednio, prawdopodobnie już jest w produkcji i, i znaczy na, w tym etapie końcowym w tłoczni.
Tak, tak. Też niemalże jestem, niemalże jestem pewny tego, że ona już, w-, zresztą ile zostało? Dwa tygodnie do ósmego marca, tak?
Tak, także myślę, że niewiele się zmieni.
Do premiery, także już praktycznie nie ma szans na poprawki, a, a żeby zaspokoić potrzeby rynku, to już dawno trzeba, e, tak jak mówiłeś, wysłać do tłoczni, czyli wypalać płytki i wysyłać.
Dokładnie. Yy, czyli prawdopodobnie w tym się nic nie zmieni. Możemy liczyć jedynie na jakiś mm, day one patch właśnie, który poprawi yy, glitche i błędy, których jest sporo, ale może nie, moim zdaniem nie wpływają aż tak na rozgrywkę, ale po pierwsze, yy, czego na pewno nie ma.
Patrz, tak, tak.
I tutaj chciałbym powiedzieć o tym Dynamic Global Illumination, które miało być, które było tak reklamowane, czyli oddziaływaniu światła na elementy, na poszczególne asety gry i tak dalej. Yy, mówię tutaj o tym, że yy, każdy element oświetlany pod wpływem tego światła powinien na przykład zmieniać barwy, bodajże cokolwiek miałoby się z nim działać. Światło jest stałe, a właściwie są dwa światła, które jakby tak powiedzieć w skrócie emulują ten efekt, który miał być, a go nie ma.
Mhm.
I można zauważyć to, że jeżeli na przykład strzela się w jedno światło, to tak naprawdę to drugie światło yy, no, automatycznie znika. Tak samo to one są tak jakby połączone. To skryptem jakimś, no nie wiem, nie będę wnikał już tutaj, jak oni do tego doszli. No fakt jest taki, że można zauważyć, że elementy, które nie powinny być oświetlane, nadal są oświetlane, czyli nie jest to dynamiczne, jest to po prostu na zasadzie stałego oświetlenia jednego, jedynego, czyli elementy, które są gdzieś za zasłoną na przykład, nie powinny już być oświetlone, a mimo wszystko, że to światło, które jest jakieś takie globalne, wpływa na to. To jest no niby drobnostka, ale faktycznie reklama, która mówiła, że taki ten Dynamic Global Illumination będzie, no tego nie ma. Kolejną rzeczą to są może zniszczenia, to jest tak
Jeszcze, mm, wiesz co, jeszcze z tym, przy tym oświetleniu, y, został. Gdzie ono najbardziej było widoczne, takie efekty, y, że jedno światło, źródło światła zostaje, a drugie nie? Czy to w zamkniętych przestrzeniach, takich właśnie pokojach, domach, budynkach, jakichś garażach, tam to widać, a na zewnątrz, na zewnątrz tego nie widać i właśnie o tym chciałem, o tym chciałem, y, wspomnieć, że o ile może ten efekt, y, powiedzmy substytut tego efektu, y, być widoczny w zamkniętych przestrzeniach, o tyle nadrabia, y, gra, y, oświetleniem na zewnątrz.
w, zamknie, w zamkniętych pomieszczeniach, tak. Dokładnie. Na zewnątrz tego nie widać, bo to jest skrzętnie ukryte. Mhm. Tak, zgadza się.
I mm, właśnie tu są, są, są plusy i minusy tego i na zewnątrz są praktycznie same plusy, y, dlatego że oświetlenie w momencie, kiedy się zmienia pogoda, E, te wszystkie efekty cząsteczkowe, które są z tym związane, to wszystko, e, działa.
Tak.
Może nie jest tak, e, nie ma takiego efektu wow, jak było za pierwszym razem na pierwszych pokazach, tak, ale, mm, ale ten efekt jednak, y, jest i to działa w grze.
Jak było w, tak, w trailerze.
Y, wszystkie jakieś podczas, y, z-, jakiejś tam zamglonej pogody w nocy, jakieś światła awaryjne.
Tak. I to trzeba przyznać, że to jest ładne, naprawdę. To im się udało i cieszy oko te efekty śniegu i tak dalej.
Tak. Dokładnie.
I to ym, można tutaj też dodać kwestię tego światła, które, tak jak wspomniałeś, efekty cząsteczkowe, które się pojawiają i faktycznie miało to być, czyli miało, miał dym na przykład być podświetlany i zmieniać kolor i faktycznie tak się dzieje, więc można tutaj odhaczyć, że te elementy są, ten dym się zmienia pod wpływem koloru oświetlenia, na który na przykład pada.
Mhm.
Tak samo jest z śniegiem i innymi takimi drobnymi elementami.
Oczywiście nie, nie każdy to zobaczy, tak? Ktoś, kto gra na konsoli, yy, którejkolwiek, tak?
Nie każdy to zobaczy, tak. Tak.
Na, na Xboxie czy na PlayStation cztery niekoniecznie, yy, będzie tak samo oszołomiony efektami jak ta osoba, która gra na pececie. I nawet na pecetach będą różnice, dlatego że no niestety, ale graliśmy na różnym sprzęcie.
Mhm.
Graliśmy na super wypasionym sprzęcie, w, yy, w którym są dwie karty graficzne z najwyższej półki i graliśmy też, yy, na, na sprzęcie, który mamy, yy, prywatnie w, w domach i, i dokładnie to są, to są komputery średniej półki albo nawet jeszcze, yy, niżej i wtedy już zaczynają się jakby mm, schody, ale schody w postaci tego, że nie wszyscy widzą te efekty, no siłą rzeczy, tak?
W domach, tak. Średniej półki, powiedzmy sobie szczerze. Tak.
Y, za to jest bardzo dobrze gra, mm, zoptymalizowana i jest bardzo dużo różnych, y, ustawień graficznych, dzięki którym możemy sobie wybrać, co chcemy, żeby na naszym ekranie było wyświetlane, w jakim stopniu i możemy sobie jakby kompensować niektóre straty jak, jakimś innym efektem, który nie połknie nam całej, mm, tej karty graficznej.
Dokładnie. Dokładnie tak. I ja, wiesz co, ja myślę, że, że możemy tutaj bezpiecznie powiedzieć, żeby nikt nas nie trzymał za słowo, yy, że sprzęt z dwa tysiące dwunastego roku, yy, bo na takim też testowaliśmy, z na przykład jakimś G T X-em sześćset sześćdziesiąt, możecie spokojnie nie martwić się, czy wam gra pójdzie, bo sporo pytań zawsze pada w związku z premierą, czy gra mi pójdzie.
Mhm.
Jeżeli macie sprzęt nawet z dwa tysiące dwunastego roku, myślę, że możecie być spokojni o to, że gra wam na pewno pójdzie, dlatego że niespodziankę nam sprawił <laughs> Ubisoft i no, gra jest faktycznie, tak jak Rafał mówi, bardzo dobrze zoptym-, zoptymalizowana, naszym zdaniem. To jest na plus, faktycznie. I teraz może byśmy tutaj jeszcze powiedzieli w końcu o elemencie, którego nie ma, miało być. To znaczy nie do końca go nie ma, no bo chcę tutaj powiedzieć o tych super zniszczeniach, o tym super nowym e, silniku zniszczeń, który e, miał być zaimplementowany do gry, a jest on troszeczkę niestety okrojony.
Mhm. Trochę jest okrojony, tak, dokładnie. Nie powiedziałbym, że to, co dostaliśmy na, na końcu, jest złe.
Mm, dlatego, że jest bardzo wiele elementów, które wiążą się z tymi zniszczeniami i one są, są zrobione dobrze. Samochody nie rozpadają się całkowicie na części.
Nie tak jak pokazywali, nie w takim stopniu.
Dokładnie. Nie wiem, czy do zniszczeń zaliczymy wybuchy granatów, o których rozmawialiśmy.
Myślę, że możemy, ze względu na to, że to dosyć było reklamowane właśnie na, na autach, na, przede wszystkim na jakichś pojazdach i te wybuchy granatów, one są, ale to jest bardzo fajnie ukryte, to znaczy brak tego efektu jest bardzo fajnie ukryty.
Mhm. Tego, co zostawia wybuch, tak?
Tak, efekt, który zostawia wybuch.
O to nam chodzi dokładnie.
Miał się topić śnieg. Owszem, śnieg się topi. Przyznasz, że śnieg się topi pod mniejszym, jakby w mniejszym skupieniu niż, niż to pokazywali, ale jest, śnieg się topi pod wpływem światła. Tak, ten efekt się pojawia, on jest w bardzo mniejszym, ograniczonym stopniu.
Yy, tak. Zdaje się, miał być tak, że jeśli strzelamy z karabinu, on wydziela ciepło. Jeśli rzucimy granat, jest eksplozja, to też jest wysoka temperatura i te wszystkie rzeczy miały powodować, że yy, temperatura, która gdzieś tam powinna być generowana, wpływa na otoczenie, czyli po prostu topi się śnieg.
Tak. Dokładnie.
Yy, nie udało się tego osiągnąć i też dyskutowaliśmy dlaczego, ale nie wiem, czy starczy nam teraz czasu, żeby jeszcze raz tą rozmowę tutaj powtórzyć.
Powiedzmy, jak to wygląda. Jak to...
Wygląda to tak, że mamy granat, który gdzieś tam rzuciliśmy, on wybucha, jest, oczywiście jest błysk, jest dym, jakieś tam szczątki gdzieś fruwają w powietrzu, różne elementy i na śniegu pojawia się czarna plama.
Tak. Nie ma, nie ma mokrej, yy, nie ma mokrej plamy, nie ma rozpuszczonego śniegu.
Tak.
Jest zaskryptowana, tak.
Nie ma, nie ma kałuży, nie ma kałuży, jest po prostu yy, czarna tekstura, która na tym śniegu się pojawiła.
Tak. Dlaczego mówię zas- zaskryptowana? Dlatego, że ona za chwilę znika.
Dokładnie.
Jakby nigdy nic. Znacznie lepiej jest w sytuacji, w której możemy zaobserwować to na naszych ubraniach. Czyli ten śnieg, który pada na nas i efekt jest, muszę przyznać, a jestem osobą, która się czepia takich szczegółów, jest bardzo fajny. I ten efekt mnie się osobiście podoba. I tak samo rozpuszczalność tego śniegu faktycznie tutaj działa i jednak widać, twórcy skupili się właśnie na tym motywie śniegu na naszych ubraniach, ze względu na to, że tych ubrań jest dosyć sporo. Zahaczmy może tutaj troszeczkę o, to jest brzydkie słowo, którego tu za chwilę użyję, o klona, bo ma, miało być to zrobione na podobę Destiny.
Byłem przez pewien czas hardkorowym graczem Destiny i tam niestety, ale musieliśmy poświęcić to, jak chcemy, żeby nasza postać wyglądała, na to, co chcemy, żeby ona robiła, czyli jakiś tam kawałek armoru mm, miał pewne perki w sobie, na których nam zależało i niestety, ale musieliśmy nosić ten kawałek armoru, którego wyglądu nie dało się kompletnie w żaden sposób edytować. Jak założyliśmy to na siebie, to te wzmocnienia, które on miał, na nas działały, ale nie, nie mamy już w tym momencie wpływu na to, jak to wygląda, i albo się godzimy z tym, że nasza postać wygląda brzydko, ale jest silna, albo jest słaba i, i to oczywiście jest wszystko kwestia gustu i można powiedzieć, że te wszystkie zestawy, które były tworzone do Destiny, były ładne, bo były ładne, w sensie wykonane dobrze, szczegółowo, no ale niestety to jest kwestia bardzo subiektywna, tak?
Tak.
Każdy sam ocenia, czy mu się coś podoba, czy nie. Jeśli nie mamy takiej wolności w wyborze, co chcemy na sobie nosić, jak to wygląda w połączeniu z tym, co to nam daje, no to wtedy gra się staje niestety, ale uboga i w tym przypadku na szczęście, bo mówimy głównie o Division i, i już odejdźmy od Destiny,
Tak. Wróćmy do Division. Jak jest tutaj?
w Division jest kompletnie odwrotnie i jest wszystko to, czego zabrakło w Destiny.
Tak. I to mi się podoba.
To trzeba y, powiedzieć i y, ja sam mam nadzieję, że wielu moich znajomych będzie grało w Division, bo gry są bardzo podobne.
Tak, mimo wszystko.
I y, Division wypełnia tą, tę pustkę, która, która była w Destiny, czyli w, właśnie w takim, y, takiej przestrzeni, gdzie mamy do wyboru bardzo dużo czapek, kurtek, spodni, butów.
Dokładnie tak. To jest, to jest taki mały element, ale mnie jako gracza bardzo to cieszy.
Dokładnie.
To są właśnie rzeczy, które może nie każdy zwraca na to uwagę, ale ja osobiście naprawdę...
Mhm. Myślę, że zwraca. Każdy oczekuje czegoś takiego po grze, która w pewnym stopniu próbuje być yy, R P G-iem.
Myślisz? Tak, może, może faktycznie tak jest. Może, może niektórzy zwracają uwagę na jedną rzecz, drudzy na przykład, skoro tyle ludzi grało w Destiny, no to może im to jakoś nie przeszkadzało.
Mhm. Mhm.
A tu faktycznie, tak jak mówisz, no Bungie stworzyło pomysł, a Ubisoft go ulepsza. I no, myślę, że ta, mi się wydaje, że tak można to powiedzieć.
Czy pomysł to, to generalnie to jest... Yy, czym jest w ogóle Division? To jest yy, shooter, który opiera się na tym, że chowamy się za jakąś przeszkodą, tak?
Tak, no system coverowania posiadający, tak.
Dokładnie. I jak w każdym jednym przypadku to jest miks bardzo wielu y, gier. Jeśli już wspomnieliśmy o tym, że mm, o klonowaniu czegoś, tak, i że to jest pomysł jakby z Division, to, to przy y, z Destiny, tak, to trzeba wspomnieć też, że w przypadku Division równie dobrze można podciągnąć to pod Watch Dogsy, o czym pewnie wspomnimy za, za chwilę.
No, oczywiście.
Nie wiem, czy miałeś to w planie, czy cię nie wyprzedziłem.
Tak, miałem to w planie. Skoro już jesteś przy Watch Dogsach, może zostawmy to yy, nieszczęsne Destiny w spokoju.
Tak, tak. Ale yy,
E, no właśnie, co z tymi Watch Dogsami, bo grając, a graliśmy razem, e, zauważyliśmy pewną, e, pewien, pewien wspólny mianownik, e, a mianowicie to, że asety wykorzystane w Division to są nic innego jak asety, które były wykorzystane prędzej w Watch Dogsach.
mhm. Tak, mi się wydaje, że troszkę poszli sobie tutaj yy, ludzie z Ubisoftu na skróty i generalnie chcę roztrząsać tego, czy to jest dobry pomysł, czy zły.
Mhm.
Według mnie po prostu zaoszczędzili sobie dużo pracy i, i, i yy, dzięki temu już teraz możemy yy, grać, mogliśmy grać w betę i za chwilę będziemy grali w, w pełny tytuł już.
Tak, tak, tak. Kto wie, czy by to nie, nie miało wpływu na to, żebyśmy otrzymali premierę za kilka miesięcy, a może nawet jeszcze dalej. Ale fakt jest taki, że no jedna rzecz, która mnie denerwuje, to jest właśnie kwestia odbić, które no niestety, jakby to powiedzieć, są wpieczone w, w tekstury.
Mhm. Są chyba przeniesione. Tak, dokładnie.
I one już są ugotowane w tekstury i nie są dynamiczne, o ile nie zdarzają się małe lustereczka, które potrafią, tak jak już Rafa mówił prędzej, w zależności od ilości detali, na których gramy na danym pececie, bo mówimy teraz ak- akurat o platformie P C, to faktycznie zdarzają się dynamiczne odbicia w małych lusterkach, ale jeżeli mówimy o budynkach, które mają odbijać na przykład to, co się dzieje na zewnątrz, no to z tym już troszeczkę gorzej.
Mhm.
Jest to efekt fajnie oszukany.
I to jest, to jest właśnie ten zły element, który został moim zdaniem przeniesiony z Watch Dogsów. Tam była ta sama sytuacja, jeśli chodzi o refleksy w budynkach i z całą aferą z downgrade'em i, i tak dalej.
Mhm.
Ale generalnie tutaj znowu są te same wrażenia.
Tak.
E, Czyli patrzymy się na... To jest Nowy Jork.
Dokładnie.
Nowy Jork jest zbudowany na zasadzie alei i przecznic.
Mhm.
Wszystko pod kątem prostym. Jest budynek. Jest budynek, w którym odbija się ewidentnie za nami skrzyżowanie.
Tak.
Odwracamy się i nie ma długiej ulicy, która nam się odbija w tym budynku, tylko za nami stoi po pierwsze furgon, który jest przy krawężniku zaraz za naszymi plecami. W ogóle my się nie odbijamy w tym budynku.
No, od tego zacznijmy. <laughs>
Także jeśli od, od, idąc od szyby, w której coś ma się odbijać, to jesteśmy my, nie ma nas w odbiciu. Potem jest furgon, który za nami stoi, w odbiciu go nie ma, jest piękna ulica gdzieś tam w siną dal.
Tak.
I jeszcze dalej jest, po drugiej stronie ulicy jest budynek, który za nami faktycznie stoi, a nie jest odbity. No i teraz to może w którymś momencie zepsuć zabawę, jeśli ktoś będzie się faktycznie na tym skupiał, ale są inne elementy, które jakby to złe wrażenie maskują. Ale jeśli chodzi o precyzję wykonania i to, czy ktoś się do tego przykładał, czy nie, to wydaje mi się, że o tym można wspomnieć, ale linczu raczej nie powinniśmy robić.
Nie powinno być. Tym bardziej, że no, gra nam trochę radochę sprawiła i tutaj trzeba to powiedzieć bez bicia.
I też należy wspomnieć o efekcie, który bardzo mi się spodobał, a o którym już troszeczkę powiedzieliśmy, a mianowicie o tym świetle.
Mhm.
A z tym związana jest kolejna rzecz, która się pojawiła.
Mhm.
Czyli mówię tutaj o porze dnia. Mamy porę dnia, tak jak obiecywali.
Tak, dynam-, dynamiczną porę dnia i nocy, y, która się pięknie zmienia.
Tak.
Są, do, do tego jeszcze trzeba dodać, y, pogodę, bo, y, oczywiście jest dzień, cykl dnia i nocy, tak?
Tak.
Ale może być tak, że jednego dnia wschodzi słońce, jest piękne, przejrzyste powietrze, gdzieś tam ewentualnie mm, jakieś drobinki, y, się pojawiają w tym powietrzu, jakiegoś kurzu, może jakiś, jakiś płatek, y, śniegu.
Kurzu, czegokolwiek, tak.
Y, a z kolei następny dzień może się zacząć tak, że będzie straszna mgła i nie będzie widać budynków, które są dwie, czy tam jedną przecznicę, y, przed nami, tak?
Tak.
Także
To bardzo fajnie, to maskuje wiele rzeczy wbrew pozorom, bo to jest rzecz, na którą zwracamy uwagę, wychodząc gdzieś na przykład z budynku.
i właśnie teraz, jak, jak powiedziałeś, wychodząc z budynku, to przypomniał mi się, e, właśnie, właśnie ten efekt, y, na samym początku jest naprawdę takie wow. Dlatego, że e, chodzi mi, chodzi mi o, mm, od początku do końca.
Zmiana ekspozycji, mówisz o tym świetle?
Chodzi mi o to, że zacząłem grę, ładna jest pogoda, e, przechodzę część fabularną, dotarłem, e, to, co nam zostało pokazane w becie jednej i drugiej, czyli docieram do, e, naszej bazy.
Tak. Mhm. Tak.
E, jest ładna pogoda, strzelam się, jest, świeci słońce, e, to oczywiście zależy, jak długo będziemy eksplorować, e, świat, zanim zabierzemy się za główne zadanie, ale ja poszedłem prosto, e, za głównym zadaniem.
Mhm.
Dotarłem do tej bazy, pogadałem sobie tam w tej bazie z ludźmi, z którymi miałem pogadać i wyszedłem na kolejną misję.
Tak.
Wyszedłem na kolejną misję i była noc i była mgła, były te wszystkie efekty cząsteczkowe, mm, o których wcześniej wspomnieliśmy i zbierałem szczękę z podłogi. Grałem na średnich, y, detalach, ponieważ, o, tak jak mówiliśmy, to akurat grałem wtedy w domu i, e, mój domowy sprzęt, y, nie jest najlepszy i to jest G T X siedemset sześćdziesiąt Ti, więc, y, wszystkiego, nawet jakbym chciał to zobaczyć, nie mogę.
Tak. No.
Mm, ale to, co zobaczyłem, to naprawdę, y, byłem pod wrażeniem. Gra działała płynnie, to też muszę wspomnieć, że, że gra działała płynnie, mimo że mam słabszy sprzęt. I to, co zobaczyłem, y, naprawdę zapiera, y, dech w piersi, bo po pierwsze zmieniła się pora, a po drugie była w ogóle inna pogoda i ona naprawdę dobrze wyglądała. A za trzecim razem, jak wyszedłem, znowu był dzień i znowu była inna pogoda, padał śnieg. I znowu byłem zaskoczony. To oczywiście może się po pewnym czasie znudzić albo możemy przestać zwracać na to uwagę, ale to jest coś takiego, e, co porównałbym do, mm, do, do efektu w innej grze.
Yy, do Wiedźmina i do jego brody. To jest coś takiego jak rosnąca broda.
Tak, rosnąca broda.
Tak naprawdę zwracałem na to uwagę przez może pierwsze e, kilka godzin rozgrywki, może pierwsze dwa dni.
Tak, a potem się do tego przyzwyczajamy.
A potem się przyzwyczaiłem i już nawet mi się nie, nie chciało chodzić jej golić, nie chciało mi się chodzić golić tej brody do, do y, tych barberów y, czy fryzjerów, tak?
Faktycznie. Tak. Tak. Tak.
Żeby mnie ostrzygli, po prostu ona sobie urosła taka długa jak tylko mogła i już z taką biegałem. Także to jest mniej więcej ten efekt, ale wtedy się wszyscy zachwycali brodą. Teraz mi się wydaje, że w przypadku The Division można się zachwycać tymi, tymi efektami, zmianą pogody, pory dnia i, i to jest właśnie taki element.
Tak, zgodzę się. Ostatnia rzecz, o którą mu-, no, musimy wspomnieć, bo ym, to jest kwestia, ym, nie chcę mówić wmawiania nam, że trzydzieści klatek jest ok, ale dobrze wiecie, y, o czym mówimy, y, dlatego że no, na konsolach otrzymujemy nawet nie całe trzydzieści klatek, bo są spadki i to na pewno, e, tym się zajmie ktoś, kto się tym zajmuje na, na co dzień i będą takie porówna-, porównania, takie benchmarki, ale my to zauważyliśmy gołym okiem, e, gra na P C w sześćdziesięciu klatkach, a granie na na przykład Xboxie One czy też PlayStation cztery, e, w trzydziestu klatkach niecałych, bo wiadomo, wybuchy i inne, m, efekty dynamiczne bardzo wpływają na, e, na wydajność gry.
Mhm. Mhm.
No i niestety jest różnica ogromna. Także, e, drogi Ubisoftie, prosimy, efektu filmowego nie chcemy uzyskiwać w grach, jest dwa tysiące szesnasty rok, my poprosimy
Już chyba nawet nie tylko do Ubisoftu, tylko do wszystkich się powinniśmy zgłosić.
do wszystkich, tak, do wszystkich, że, że chcemy jednak sześćdziesiąt klatek, bo, y, no nie oszukujmy się, to jest po prostu niebo a ziemia.
Tak.
Granie w sześćdziesięciu klatkach w takiego shootera, em, to jest, no, st-, jest straszna różnica. Także no, brakuje tutaj niestety tego i ja tylko chciałbym, żeby jednak zrobili, żeby te trzydzieści klatek mimo wszystko było stałe, bo to już mi, mi się wydaje, że to jest must have, e, w takiej grze.
No, w... cóż, znowu wrócimy. Nie, nie będziemy się znęcać nad konsolami i ja sam mam kon- konsolę i yy, wydaje mi się, że nawet na moim pececie wolę pograć na pececie na średnich detalach niż na wszystko na full na, na konsoli, niestety, tak to wygląda.
Nie, nie, no na podsumowanie. Tak. No i jeszcze jedna kwestia doczytywania się tekstur.
I do, a doczytywanie tekstur y, zauważyłem i na konsoli, i na pececie.
To jest wszędzie. Liczymy na patch.
Y, nie wiem, jak to wygląda na super fantastycznym komputerze, który tutaj mamy.
Mhm.
Mm, I także to jeszcze warto było sprawdzić przy okazji już pełnej wersji, kiedy będzie premiera. I na pewno to zrobimy, obejrzymy, jak to wszystko wygląda, ale u mnie na pececie, tak, po pierwsze gra działała dobrze, Są błędy, o których wspominaliśmy. No, nie ma wszystkich efektów, które miały być, o czym wspominaliśmy przez całą naszą rozmowę, ale one nie psują rozgrywki.
Tak.
Wszystko działa dobrze. Te efekty, które są, robią duże wrażenie. Nawet na średnich detalach gra jest dobrze zoptymalizowana. Także jeśli chodzi o, o grafikę, yy, o, tak już kompletnie podsumowując ogólnie, to, to
Tak, myślę, że to jest bardzo dobre, dobre podsumowanie, to co teraz powiedziałeś.
nic nie stało się takiego w becie, co by yy, zniechęciło mi do, zniechęciło mnie do zakupu tej gry ze względu na, na grafikę czy, czy jej działanie na, na komputerze.
Tak. Ja też jestem tego zdania, jeśli chodzi o, o samą grafikę, bo akurat, tak jak na samym początku powiedzieliśmy, dzisiaj się zajmowaliśmy tym, ale do rozgrywki i innych elementów Division wrócimy w nas-, następnych materiałach. I tak jak Rafał bardzo dobrze podsumował, to, to gra jest po prostu, może nie jest śliczna, ale te wszystkie ma- sposoby maskowania niektórych braków w tych elementach tego silnika, który mieliśmy doświadczyć, a nie otrzymaliśmy, są zrobione bardzo dobrze i nie jest to, na pewno nie jest to argument ku temu, żeby po prostu tego tytułu nie kupić. Czy są takie argumenty? Pewnie będą i o tym porozmawiam już w następnym odcinku.
Właśnie, na pewno się pojawią. Już, już mi teraz jeden przyszedł do głowy, także za-, zostawię go sobie na później.
Trzymaj go w zanadrzu, a tymczasem, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia do
Do następnego odcinka. Na razie, cześć.